Witam serdecznie. Zapraszam Was dzisiaj na salę gimnastyczną. Mamy tu więcej możliwości pokazania ćwiczeń, trochę innych ćwiczeń, jak te, które dotychczas mogliście oglądać na mojej stronie. Będą to ćwiczenia w wyższych pozycjach z pomocą właściwie hantli. Ja mam hantle, które ważą 2 kg każda, bądź z pomocą, czyli z obciążeniem takich obciążników, które można założyć na ręce, na nogi. Te ważą 1,5 kg. Na początku zaczniemy od pozycji leżącej, żeby trochę rozgrzać nasz organizm, nasze mięśnie, a potem będziemy przechodzić systematycznie do coraz wyższych pozycji. Ćwiczenia, które będę pokazywała, będą miały wiele wspólnego z poprzednimi, aczkolwiek zmieniając pozycję, zmieniam również obciążenie naszego organizmu. Wszystkie ćwiczenia, które dzisiaj pokażę, będą służyły właściwie lepszej Waszej kondycji, przez co mięśnie, które utrzymują Waszą postawę, będą mocniejsze i bardziej sprawne, żeby utrzymać postawę prawidłową, a jednocześnie spróbujemy też popracować trochę na masę, bo im większa masa, tym większa siła mięśni. Zapraszam do ćwiczeń. Zacznijmy od dwóch ćwiczeń oddechowych, żeby dotlenić organizm. Wdech, wydech, wdech i wydech. Rozciągniemy nasze ciało przed ćwiczeniami, bardzo mocno wyciągając ręce. Możemy również spróbować podciągnąć, wyciągnąć ręce. I zrobimy teraz kilka ćwiczeń za pomocą taśmy. Będziemy robić na zgiętych łokciach raz, dwa, na prostych łokciach raz, dwa, a teraz w bok. Na prostych raz, dwa i na zgiętych raz, dwa. I do góry jeszcze raz, raz, dwa, trzy, cztery. Teraz spróbujemy troszeczkę popracować i rozgrzać nogi. Założymy taśmę na stopę. Tak. I możemy prostować. 2, 3. Teraz druga noga. Raz, dwa, trzy. Możemy teraz podnieść do góry nogi, rozciągnąć taśmę, spróbować porobić trochę. Raz, dwa, trzy. Ja oczywiście pokazuję bardzo krótkie elementy naszych ćwiczeń. 2, 3. I zrobimy teraz ćwiczenie, które jest moim ulubionym, polegające na naprzemiennym rozciąganiu ręki i nogi. Te ćwiczenia, które teraz pokazałam, są już na mojej stronie. Możecie z nich skorzystać i byłoby bardzo dobrze, gdybyście je wykonali przed przystąpieniem do dalszych ćwiczeń. Zróbmy teraz wdech i wydech. I jeszcze raz wdech i wydech. Pamiętając oczywiście, że wydech jest dłuższy od wdechu. Oczywiście nie zapominajcie o ćwiczeniach mięśni brzucha ze skrętem w lewo czy w prawo. Możecie do tego wykorzystać również hantle. Ja tutaj, tak jak powiedziałam, 2 kg jedna. Opierając się na łokciu, możemy również wykorzystać obciążenie dla rąk przez skręcanie tułowia i głowy w stronę, którą wykonujemy skręt tułowia. Dobrze, przejdźmy teraz do pozycji siedzącej. Pozycja siedząca. Ja tutaj będę miała ze sobą drabinkę, natomiast Wy możecie oprzeć się o ścianę. I tutaj w tej pozycji będziemy troszeczkę rozciągać mięśnie kulszowo-goleniowe. Bardzo często dochodzi do tego, że mamy przykurcz pod kolanami, który powoduje, że opona twarda rdzenia kręgowego przytrzymuje kręgosłup lędźwiowy i nie jesteśmy w stanie, przez to, że nie możemy go rozciągnąć, cierpimy z tego powodu i mamy różne dolegliwości bólowe w okolicy kręgosłupa lędźwiowego. Dlatego w takiej pozycji zachęcam Was do takiej pozycji, która polega na tym, że łopatki przylegają do ściany, a pupa jak najbliżej ściany również próbuje się do niej przykleić. Zakładamy sobie taśmę na stopę i możemy ćwiczyć odwodzenie, zginanie i prostowanie. Możemy to zrobić również za pomocą siadu, odwodzenie. Możemy zgiąć nogę jedną w kolanie, a drugą próbować podnieść do góry, rozciągając, podnieść do góry. Kiedy trzymamy taśmę na stopie, jak gdyby wspomagamy to podciąganie z jednej strony za pomocą ręki, naciągając taśmę, a z drugiej strony, przez to, że działamy odwrotnie, antagonistycznie do mięśni, które chciałyby zgiąć nogę w kolanie, jak gdyby pomagamy w tym procesie rozciągania. I teraz to samo robimy z drugą nogą. Jedna noga zgięta, stabilizujemy kręgosłup, druga noga próbuje podnieść do góry i rozciągnąć jak najbardziej. Przytrzymajcie chwileczkę, nawet jak Was bardzo ciągnie, przytrzymajcie i poczekajcie. Teraz możemy zrobić ćwiczenia z taśmą, również na siedząco, kończyn górnych, zakładając taśmę za głową, właściwie to może być nawet wyżej.
Możecie do tego wykorzystać drążek, który umocujecie przy drzwiach, bądź myślę, że macie ogromną wyobraźnię, wykorzystacie to, co w domu jest właściwie możliwe, żeby wykonać to ćwiczenie. Teraz w tym ćwiczeniu, jeżeli mamy ręce do góry podniesione, to możemy pracować na zgięcie. O, wyprost. Możemy pracować na odwodzenie jednocześnie z rotacją. Skręcamy sobie bardzo fajnie. Tak, ręce w bok. Mamy rotację zewnętrzną. Tutaj musicie kontrolować swoją postawę, żeby nie pracować kręgosłupem lędźwiowym, odrywając od ściany bądź od pionu, czyli o to. Możemy również spróbować rozciągnąć taśmę w taki sposób, żeby pracować na zgięcie i wyprost w łokciach, naprzemiennie bądź razem. I oczywiście możemy również zapracować na rotację zewnętrzną. Z drugiej strony przytrzymując taśmę, rozciągamy na zewnątrz. W klęku podpartym możemy zrobić półpompki. Pamiętacie? Półpompki pokazywałam. Możemy rozciągnąć kręgosłup, ręce i kręgosłup, który przed chwileczką pracował. Tak, jeszcze raz. Możemy opuścić kręgosłup w dół, podnieść do góry i znowu opuścić. Możemy rozciągnąć kręgosłup w taki sposób, że podpieramy się na ręce, a tu pilnujemy, żeby miednica nie odstawała od materaca. Kiedy już porozciągamy się 2 czy 3 razy, to teraz weźmy do góry ciężarek i spróbujmy zrobić odwodzenie prawą ręką, odwodzenie lewą ręką. I teraz spróbujmy wyprostować do przodu. Ja muszę się cofnąć trochę do tyłu. Do przodu. Ten sam ciężarek. I druga do przodu. I trochę strzela, no to jest oczywiste, że trochę może nam strzelać w stawie. To świadczy o tym, że no niestety nasze więzadła i ścięgna nie pracują zbyt dobrze, nie przylegają, nie ma przystawalności w stawie dwóch elementów kostnych. A teraz z pomocą tego obciążenia na nogi Spróbujemy zrobić kilka ćwiczeń na kończyny górne, dolne. Czyli możemy wyprostować do góry. Jedna noga, druga noga. Możemy wraz z nogą podnieść rękę i nogę, zrobić naprzemienne ćwiczenie i rozciągające, i wzmacniające. Pamiętajcie, żeby nie podnosić głowy do góry, tylko utrzymywać ją na wysokości wyprostowanej ręki. To ćwiczenie również wpływa na Waszą równowagę. Wtedy będziecie mogli zauważyć, czy równie stabilnie opieracie się na przeciwległych kończynach. Czy na przykład na jednej opieracie się krócej, a na drugiej bez problemu dłużej. Kiedy Was na jednej ściąga i chcecie się podeprzeć inaczej, zwróćcie też uwagę, czy jesteście podparci prawidłowo, czy ręka jest prostopadła do stawu ramiennego, a kolano jest prostopadłe do stawu biodrowego. I po tym ćwiczeniu znowu możemy się porozciągać, możemy się podnieść, znowu rozciągnąć kręgosłup, położyć. Spróbujcie dotknąć pupą do pięty, podnieść do góry, opuścić miednicę, opuścić głowę, podnieść do góry, wyprostować ręce, posadzić pupę na piętach. Możemy również zrobić ćwiczenie odwodzące w klęku podpartym. I druga noga. I ćwiczenie, które będzie wzmacniało pośladki, a mianowicie kilkanaście razy szybkich napięć. Najlepiej by było około 30 napięć, ale na początku możecie zacząć oczywiście od tylu, ile jesteście w stanie wykonać. No i na koniec możemy porozciągać nasze mięśnie kręgosłupa, mięśnie skośne brzucha, jednocześnie sprawdzając, czy nasza pupa przylega z jednej strony do pięty i z drugiej strony. Na ten moment zakończmy dwoma ćwiczeniami wdechowymi. Wdech i wydech. Wdech i wydech. I zapraszam Was oczywiście do oglądania kolejnego filmiku, na którym będzie kontynuacja przed chwileczką pokazanych ćwiczeń. Zapraszam.